Jeżeli do tej pory nie oszczędzałeś, a budżet domowy cię przerasta, to nie martw się, bo możesz rozpocząć w zupełnie inny sposób. Wystarczy złotówka tygodniowo, a na koniec roku będziesz mieć 1378 zł. Przed chwilą dowiedziałeś się, że odłożysz prawie 1400 zł w rok, odkładając tylko złotówkę tygodniowo, ale jak to możliwe, skoro rok ma tylko 52 tygodnie? Metoda jest lekko podchwytliwa, ale i banalnie prosta. Co tydzień odkładasz złotówkę więcej niż w poprzednim tygodniu. To jedyna zmiana w całym procesie. Możesz pomyśleć, że to dość durna metoda i komu to w ogóle się przyda, ale okazuje się, że jest to niezwykle pożądany sposób oszczędzania. Zanim zrobiłem ten film, opublikowałem ten sposób na swoim blogu w formie artykułu i udostępniło go ponad 6000 osób. To chyba świadczy samo za siebie. No okej, ale jak to wygląda w praktyce? W pierwszym tygodniu odkładasz jedną złotówkę, w drugim tygodniu odkładasz 2 złotówki, w dziesiątym tygodniu odkładasz 10 złotówek, a w 52 tygodniu odkładasz 52 złotówki. Nie ma tu nic trudnego do zrozumienia, prawda? Po roku korzystania z tej metody będziesz mieć oszczędności w wysokości 1378 zł, a cały proces przebiegnie bezboleśnie. Dlaczego? Na początku kwoty są tak niskie, że praktycznie w ogóle ich nie czujesz. Dzięki małemu wkładowi jesteś w stanie przekonać się do nawyku oszczędzania bez poczucia straty. No bo co to jest dla ciebie złotówka tygodniowo? Tyle co nic. Zanim odkładana kwota zacznie być dla ciebie odczuwalna, powinieneś czuć się już komfortowo z samym nawykiem oszczędzania. Co bardzo ważne dla budowania nawyku, na samym początku ustal sobie jeden dzień tygodnia, gdy odkładasz pieniądze do skarbonki albo na konto. Inaczej łatwo zapomnisz o całym procesie. Niech to zawsze będzie poniedziałek, piątek, niedziela albo jakikolwiek dzień jest dla ciebie najlepszy. Niech to po prostu zawsze będzie ten sam dzień tygodnia. Dlaczego metoda złotówki tygodniowo jest tak skuteczna? Bo działa jak kula śnieżna. Z początku niepozorna i nikt jej nie zauważa, a z biegiem czasu nabiera coraz większego rozpędu, by na sam koniec zaskoczyć wszystkich swoim rozmiarem. Jeżeli nie zniechęcisz się w trakcie całego roku, jest szansa, że dalej będziesz oszczędzać w ten sposób. Może nadal będziesz zwiększał stawkę, bo zauważysz, jak proste jest oszczędzanie, a może utrzymasz poziom 52 zł co tydzień, bo to tylko 208 zł miesięcznie? Decyzja należy do ciebie. Dużo ważniejszy jest natomiast element działający na twoją psychikę. Skoro możesz oszczędzić kilkadziesiąt złotych miesięcznie tak po prostu, to możesz też świadomie pozbyć się zbędnych wydatków, a to już krok w stronę prowadzenia porządnego budżetu domowego. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o budżecie, to zajrzyj do mojego poprzedniego materiału, gdzie wszystko ci wyjaśnię. A jeśli będziesz potrzebować jeszcze więcej informacji, to możesz także skorzystać z mojego kursu online, gdzie w 12 lekcjach zmienisz budżet w prostą, szybką i skuteczną kontrolę twoich finansów. To oczywiście autoreklama, a link jest w opisie pod filmem oraz przypiętym komentarzu. Każda metoda oszczędzania ma oczywiście swoje plusy i minusy. Jeżeli jesteś zwolennikiem gotówki, to używaj skarbonki, słoika, pudełka czy czego tylko zechcesz. Obserwowanie, jak twoja skarbonka się zapełnia, jest niewątpliwą zaletą, bo może napawać cię dumą i motywacją do dalszego oszczędzania, albo wadą, bo stanowi pokusę, by wszystko wyjąć i oczywiście wydać. Drugim rozwiązaniem jest oddzielne konto albo subkonto w koncie głównym. Nie dość, że twoja kasa jest oprocentowana, No, zawsze coś, to jednak możesz na bieżąco kontrolować, ile już masz. Możesz też zmienić nazwę konta i dodać do niego konkretny cel, czyli ilość gotówki, jak na przykład wyjazd na narty 2000 zł. Dzięki temu zorientujesz się, jak duże postępy już uczyniłeś oraz ile ci oczywiście jeszcze brakuje. Konkretny cel ostudzi także twoje zapędy impulsywnego wydawania oszczędności i zmniejszy szanse na to, że przeznaczysz te pieniądze na coś innego. Nie chcesz oddalać się od swojego celu, dlatego dobrze przemyślisz, czy faktycznie chcesz kupić te nowe buty, bo opóźni to twój wyjazd na narty. A może nawet całkiem pokrzyżuje plany, bo nie wyrobisz się z oszczędzaniem do końca sezonu? Zdecydowanie wolisz trzymać się planu. Pamiętaj, że początki oszczędzania to walka głównie z samym sobą. Jeżeli potrzebujesz w tej walce sojusznika, to sprawdź moje pozostałe materiały na kanale. Zawsze znajdziesz na nim coś ciekawego, co pomoże ci poprawić twoją sytuację finansową. Możesz zacząć na przykład od tego kompletnego poradnika o prowadzeniu budżetu domowego, a na dziś to wszystko. Cześć!